Pomyślałem, że nagram Wam przegląd lokalnych nieruchomości, po ile tutaj w Alicante można kupić. I tak na szybko z tych wystaw, które są przy biurach nieruchomości, to zobaczcie, jakie rzeczy. No to zaczynamy szybką prezentację. Hacienda za 109, najtańsza tutaj, to są trzy pokoje i jedna łazienka. Na pierwszym piętrze 109 430 tysięcy euro. Tfu, złotych w przeliczeniu. Trochę droższe, tutaj taki piękny mieszkanie, też trzypokojowe, ale już dwie łazienki, dwa balkony, trzy pokoje, no 135 tysięcy, około pół miliona mniej więcej, trochę może więcej. Jeszcze w podobnym przedziale wiekowym cztery sypialnie, jedna łazienka. To jest cena 120 tysięcy do przerobienia. O, jeszcze tu znalazłem jeszcze coś małego. Jedna łazienka, trzy sypialnie, tak? 125 tysięcy, czyli pół miliona mniej więcej. Idziemy. Promocja, super promocja z 200 tysięcy, z 215 na 165. I to jest 4 pokoje, dwie łazienki. Tak to wygląda. 210 tysięcy z pięknym tarasem, dwie łazienki, balkon, dwa tarasy, cztery pokoje. 200 tysięcy, też promocja z 220 tysięcy na 199 tysięcy. I to są trzy pokoje, dwie łazienki, ale centrum ścisłe. 200 tysięcy to będzie 900 tysięcy złotych. I teraz przechodzimy do premium. Za, proszę, 400 tysięcy mamy cztery łazienki, cztery pokoje, dwie łazienki, winda na pierwszym piętrze i 149 metrów kwadratowych. Za 715 tysięcy jest promka 3%. Tutaj wtedy mamy już taki apartament z widokiem na morze, pierwsza linia, w ogóle wspaniale. Prawie 1 000 000 euro. Zona Rambla, czyli takie tutaj jest bardzo dobra miejscówka. Dwa balkony, wielki taras, dwie łazienki, ale nie ma powiedziane, ile pokoi. Nowoczesne mieszkanie. I to jest chyba, tak spojrzę, jeszcze najdroższa tutaj oferta. Jeszcze też dosyć wysoka oferta, 875 tysięcy euro. Z takim widokiem.
To jest 4 pokoje, 2 łazienki, garaż i jeszcze kilka rzeczy. Widok spektakularny, jak napisali. Także kochani, o, tu jeszcze jest dom, jakby ktoś chciał kupić dom. To jest dom z ogrodem, z oliwkami za 145 tysięcy. Czyli jak sami zobaczyliście, od 100 prawie tysięcy, 100 tam chyba najtańsza była za 100, 110, już nie pamiętam, 100, nawet 100 mniej, 100 tysięcy załóżmy euro, w górę do miliona można w Alicante kupić. Czy w Polsce kupię w jakimś takim fajnym mieście 3 pokoje za te 400 tysięcy? Pewnie w jakimś małym kupię, ale teraz już na przykład w Łodzi, czy, bo w Warszawie to w ogóle <laughs> zapomnijmy z tymi cenami, ale jakaś, nie wiem, Jelenia Góra może, Zielona Góra, nie wiem, po ile tam są nieruchomości. Warszawa, Łódź, Poznań, Kraków, Trójmiasto, to zapomnijmy. W Trójmieście, w Jelitkowie rok temu były po 38 tysięcy, widziałem, za metr kwadratowy nieruchomości, no to 100 metrów to by kosztowało 3 miliony? 800? Brawo. No a teraz, kochani, skończyły się żarty. Przechodzimy do ofert ekskluzywnych, więc proszę teraz się skupić, wyciągnąć gotówkę z zapazuchy, złote karty kredytowe. Zaczynamy pokaz ofert drogich rzeczy, ale jakościowych, Alicante i okolice. Na pierwszy rzut weźmiemy apartament pięciopokojowy, 4 łazienki, 460 metrów kwadratowych z basenem za 795 tysięcy. Jakby ktoś był zainteresowany, to kontakt mogę przekazać. Podniesiemy poprzeczkę prawie ponad dwuipółkrotnie, czyli taki wspaniały dom z basenem. Jedyne 323 metry kwadratowe, 4 łazienki, 5 pokoi, 1 950 000. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, kontakt mogę podać. Oczywiście żarty. Podnosimy poprzeczkę wyżej, 2 miliony 700, nie, 2 miliony 79 tysięcy, 6 pokoi, 5 łazienek, 382 metry kwadratowe. Piękny, piękny dom, gotowy do wprowadzenia. Trochę tańsza oferta, ale dom też zacny, też z basenem, 5 łazienek, 340 metrów, 5 pokoi, 1 300 000, bez 1000. Myślę, że jeszcze do stargowania. Widok na morze, dom 1 300 000, 4 pokoje, 3 łazienki, 300 metrów.
Także tutaj 1 300 000, 1 400 000, 6 pokoi, 4 łazienki, 446 metrów kwadratowe. To jest największy, jaki tutaj jest, jaki znalazłem, więc kochani, kto pierwszy, ten lepszy. I bez żadnej ściemy, bo już są apartamenty zarezerwowane. Ten za 980 tysięcy jest zarezerwowany. 3 łazienki, 4 pokoje, nie za duży, 390 metrów. Pięknie tu zrobiony. I ten za 1 195 000 też jest zarezerwowany. 3 łazienki, 4 pokoje, 240 tysięcy. Także jeżeli, kochani, ja bym się tutaj naprawdę szybko decydował na te zakupy. I tu mi się bardzo podoba. Jedyne 719 tysięcy, 900 euro, pewnie do stargowania te 900 euro. Piękny, fajny, piękne, fajne mieszkanie, 2 pokoje, 2 łazienki, tylko 132 metry, ale jaki widok, jaki taras. No, fantastycznie. Kochani, więc na szybko tutaj dałem taki pokaz tych nieruchomości od najtańszych, tam w poprzedniej agencji do tych drogich, ekskluzywnych tutaj. Jeżeli ktoś byłby naprawdę zainteresowany, to rozmawiałem z panią Mar and Golf. Można się tutaj zgłosić, strona internetowa. Także Alicante polecamy.